Jak donosi Rewia, Michał Malitowski, 39 l. Powoli wychodzi na prostą. Ponoć pomogła mu w tym nowa partnerka. Na początku września fanów Tańca z Gwiazdami zszokowała informacja, że jeden z jurorów, Michał Malitowski, 39 l. rozstał się z wieloletnią partnerką, Joanną Leunis, 39 l. Byli ze sobą 17 lat, wychowywali trzyletnią córeczkę, Lię Michelle. Okazuje się, że na rozstanie miała wpływ depresja Michała. Pamiętam, że jak wpisywałem w Google hasło jak popełnić samobójstwo, to myślałem sobie: jestem tak beznadziejny, że nawet nie wiem, jak to się robi. Zbierałem tabletki, wziąłem jakieś kable od telefonów, ładowarki, starałem się robić jakieś pętle, wspominał w Radiu Z. Na szczęście, dzięki pomocy najbliższej rodziny, tancerzowi udało się wyjść z tego kryzysu. Teraz dochodzi do siebie i, jak dowiaduje się Rewia, nie jest sam. Z nową partnerką spotyka się od kilku tygodni. Jest sporo młodsza od Michała, ale bardzo dojrzała, związana z branżą taneczną. Nie bała się jego choroby ani tego, że najważniejszą osobą w jego życiu pozostaje córka, zdradza jeden z pracowników produkcji tanecznego show. Bliscy pana Michała, w tym siostra Ania, poznali już jego nową ukochaną. Obie panie rozumieją się doskonale, słyszymy. Juror wciąż jest pod opieką nie tylko bliskich, ale i lekarzy. Dzięki tej pomocy wrócił do swoich obowiązków zawodowych. Ocenia nie tylko uczestników Tańca z Gwiazdami, ale i tancerzy w międzynarodowych turniejach. A jeszcze nie tak dawno nie miał siły, aby normalnie funkcjonować. Na szczęście to już przeszłość. Teraz znów jest pełen nadziei i cieszy się życiem. Wierzy też, że nowa miłość przetrwa próbę czasu.